Cześć. A dzisiaj mam dla Was konstrukcję, od, która przyszła do mnie no, od widza Grzegorza, Assa Abloy Tesa, którą to no już jakiś czas temu dostałem i którą to dzisiaj spróbujemy sobie spikować. Klucz wygląda, jest, no, jest ciekawy, jest bocznie nawiercany, ale ma takie jakieś tutaj wypustki, niby, niby miecz. Solidny kawał metalu, no to się tu nic nie łamie. Zobaczmy, czy działa. Wkładka ma zabezpie- zabezpieczenia przeciwko ataku wytrychami, przeciwko rozwiercaniu, wyłamywaniu. Bumpingi też tutaj według producenta, już wam pokazuję, bo tak gadam. O, tutaj, tutaj, tutaj mam takie, takie oznaczenia, które o tym mówią. Co ciekawe, jeszcze też jest informacja, że też nie wyrwiemy tej wkładki śrubą. Być może chodzi o to, że ona się wyrwie w tym miejscu, nie wiem mm, dokładnie. Może to jest tak nacięte, że antywyłamanie główne jest w tym miejscu. Tutaj mamy taką sztabę zatopioną stalową najprawdopodobniej. Zatopioną, przyczepioną nitami, tak, do konstrukcji wkładki. Natomiast tutaj jest bardzo nacięte. Nacięta ta wkładka i ona by się złamała bardzo szybko w tym miejscu, ale być może też wyciąganie wkładki, tak, wyrywanie zamka na śrubę też może w tym miejscu pęknie. Nie wiem. Tego nie robiłem nigdy tej takiej profesjonalnej próby, bo są te takie, takie, takie właśnie śruby, czy wkręty, można powiedzieć bardziej, które później możemy łapać specjalnymi narzędziami i odciągać tak całość śrubami i wkładka się potrafi wyrwać. Dobra. Dość paplania. Spróbujmy popikować. Ze swojego doświadczenia z zamkami Abloy i tym, tą Tesą. Nie tą, bo takiej nie miałem. Miałem, miałem o to, przygotowałem się już. Pikowałem już, na kanale też jest na pewno Tesa na klucz klasyczny. Taka wkładka, mam tylko połówkę wkładki. A tym razem mamy Tesę na klucz bocznie nawiercany. Z tego co wiem o Tesach, to są bardzo, bardzo łatwe do przeciśnięcia pinów. Więc zabawa może być długa, ostrzegam, no ale też równie dobrze może się, wiecie, i ślepej kurze ziarno się trafi, czasem może być krótka. Dobra, nie paplam. Nie za mocno napinam i też nie za mocno przyciskam te piny, które wyczuwam.
Bo to naprawdę łatwo. No, przeciśnięcie i mocne utrudnienie i koniec zabawy, trzeba resetować, a wyczuć to, że jest przyciśnięty pin przy tak precyzyjnych konstrukcjach bywa naprawdę trudne. No cóż, no. Nie możemy tracić czas w beznadziejnej już sytuacji, próbując cały czas walczyć. Dobra. Tu raczej nie ma hantelek albo mocno wyciętych pinów innych zabezpieczających. Tu raczej jest precyzja i ewentualnie małe nacięcia. Tak to czuję przynajmniej. Tu mi jeden pin tak wchodzi, taki pyk, pyk, pyk. Nie, nie sądzę, że to było ząbkowane, ale on tak niby wchodzi, ale wcale nie chce się zaczepić o nic, tylko za chwilę wyskakuje. Dobra, na razie go zostawię. Mówię, to, to wkładki naprawdę są bardzo precyzyjnie wykonane. Ciężko tutaj o taki bardzo wyraźny feedback. W ogóle to w zasadzie on jest naprawdę mikroskopijny. Teraz mi leciutko coś pyknęło. Jest drugi pin. Coś z nim jest. Trochę mi się zluzował.
W sensie wcisnął trochę i leciutko pykło, ale mam wrażenie, że no gdzieś tam być może w pobliżu jest ten tego spikowania, ale wystarczy, że jeden gdzieś głębiej jest wciśnięty i nic z tego nie będzie. Dobra, zakładamy, że, że nie ma tam takiej sytuacji na razie. No bo inaczej to co? Nie ruszymy z miejsca. Hmm. To tu jeszcze...
Tak miałem wrażenie, wiecie, czasami jest tak, że czuję, że coś przycisnąłem, a czasami jest tak właśnie jak teraz, że mam wrażenie, że jeszcze, nie wiem, może jeden, góra dwa piny trzymają. O! <laughs> I wrażenie było dobre. Trzymał ten jeszcze pierwszy pin leciutko, nie był wciśnięty. Jestem bardzo, bardzo ciekaw, co kryje ta wkładka. Obstawiam, że tu nie ma żadnych hantelek, jak mówiłem, ani żadnych mocno wydrążonych pinów. Ponieważ no, hantelki, albo no, przynajmniej może te mocno wydrążone, no one dają feedback na napinaczu, yy, dają takie fałszywe ustawienie. Tutaj to było bardzo, bardzo, bardzo subtelne. Naprawdę dobra wkładka do, yy, do takiej nauki pikowania i, i, i sam do niej na sto procent yy, pod tym kątem wrócę. Dobra, nie paplam. Obrócimy sobie ją do pozycji. A, to, a, widzicie, to już wiem, po co jest <laughs> ta blaszka tutaj. Nie możemy jej, my jej tak nie zablokujemy sobie w prosty sposób, to pin nam tutaj nie wskoczył. To ułatwi na pewno wyjęcie hmm, wkładki. Hmm. Nie, nie, nie ułatwi nam wyjęcia, bo jak nam tutaj włożę kopyto, to prawdopodobnie całość będzie wychodziła razem z tą tutaj blaszką. Widzicie? Na dole. Która to nam no, uniemożliwi tą zabawę. W sensie takim, że nie, nie, nie wyjmiemy samego rdzenia, ani zostanie kopyta. Dobra, <clears throat> nie paplam. Wkładka naprawdę, no, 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 naprawdę fajna i takie w klasie Abloya to, to, to podejrzewam, że to jest jedno, nie ukrywam, że to pewnie jest jedna z prostszych wkładek tego typu, aczkolwiek na bank ma wszystkie certyfikaty i klasę odporności na włamanie wysoką. Dobra. Już nie paplam. Teraz spróbujemy. Teraz mówię, jakby mi się zamknęła <laughs> jakimś cudem, to nie zamierzam. Otworzymy ją z klucza i będziemy ją wtedy patroszyć. Nie, no nie powinno być takiej sytuacji. Człowiek parę tych wkładek w życiu <laughs> wypatroszył. Cały czas robi to oczywiście nieudolnie i chałupniczo, ale cóż, cóż zrobisz, nie? Dobra. I zobaczmy, czy moja teoria się sprawdzi, że ja będę musiał rdzeń wyjąć. Tak jest, razem z kopytem muszę wyjąć rdzeń. Więc ja tutaj tej blaszki Widzicie? Tu jest, to jest ta blaszka, która chce wyjść razem. No i nijak nie mogę, nie, nie, nie wiem. Pewnie są mistrzowie, którzy potrafią to rozebrać, żeby tego nie pogubić. Ja wyciągnę rdzeń, tak żeby nie zgubić tych pinów z góry. Natomiast tamte, które są tutaj, no, driver piny, niestety wyskoczą. Więc będziemy mieli ich po kolei. Ale dobra. Połóżmy sobie wkładkę i zobaczmy. O, tutaj jeszcze coś mi wypadło. To wygląda trochę jak pin. Słuchajcie, mam, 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 mam też to, to, przecież, co to, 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 to. Mam tą blaszkę, która jest tutaj. O, dobra. I ona tu trzyma. Mm, no, <laughs> blokuje dostęp właśnie do takie, takie pomysły. Nie wiem, czy ona ma jakieś zastosowanie. Jak ktoś by inne, to niech mi da znać, czym jest ta blaszka w tym zamku. Chętnie, bardzo chętnie się dowiem. Ona po prostu blokowała mi możliwość taką, że jak ja przekręcam sobie ten zamek, to w pozycji, gdzie jest, są te piny na sprężynkach, driving piny, one w to wchodzą, tylko, tylko wkładam, pięknie wszystko mogę przytrzymać, a tymczasem ta blaszka to uniemożliwiła. Nie wydaje mi się, że to był jej główny cel. Jak już ktoś zamek otworzy, to już to już to już sobie tam potrzebuję tego ładnie patroszyć. Dobra, nieważne, nie paplam. Wyjmuję od tyłu. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Kurde. Naprawdę, same już te piny, to są piny, kipiny, one na ogół, na ogół w większości zamków są zwykłe, zwyczajne. Tutaj zwróćcie uwagę, takie nie są. Przecież te elementy, zaraz do tego pina, czy tam pina, czy pinu, czy elementu wrócimy, spróbujemy namierzyć, skąd on wypadł i do czego może służyć. Tymczasem zwróćcie uwagę tutaj. Naprawdę, tak jak mówiłem, tu nie ma głębokich nacięć, ale czułem te takie pyknięcia, co mi się wydawało, pamiętacie, mówiłem, że to nie są ząbkowane elementy, chodziło mi o ząbkowanie wewnątrz korów. Czasami te rdzenie są, te cylindry są ząbkowane, one nie są. Gdyby one były ząbkowane, to najprawdopodobniej taki pin, który musiał być też być trochę bardziej ząbkowany, by tak nie wracał. Tutaj miałem wrażenie, że wciskałem pin. To było tak tyk, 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 ale luzowałem to lekko, luzowałem, przestałem go wciskać i mimo, że on dawał opór, ponieważ te wszystkie te, te ząbki po kolei tam próbowały się zaczepiać o, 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 o krawędź cylindra w tym rdzeniu, To puszczając to, jeżeli to nie był ten właściwy pin, to on wyskakiwał. To był, to były te, mówimy tu cały czas o driving pinach, czyli o keypinach, przepraszam. Czyli one już gadając z kluczem, one już, już, już dawały opór, prawdopodobnie wystawały na ten... Hmm, ciekawy jestem właśnie. Czy one miały wystawać, bo one, one wiem, że paplam. One wystają sobie. No one muszą wystawać poza, poza tą linię podziału, więc, więc to, o czym mówię teraz, to raczej chodzi tylko i wyłącznie o przeciśnięcie tych pinów, żeby je zablokować na pozycji przeciśniętej, bo one chyba nie mają za bardzo innej możliwości zagadania, ponieważ jak one by były, tak głośno sobie myślę teraz, bo nigdy tego aż tak dokładnie nie rozważałem, ale gdyby one były, tak, no bo tu jest ten pin, który gada z kluczem, no i on wciska ten drugi pin i one muszą się ustawić na linii podziału. Skoro muszą się ustawić na linii podziału, to te dwa piny muszą być, ta, między nimi ta przestrzeń musi być nad tą linią podziału, czyli dopiero wciskając zagada i wskoczy. Więc tak naprawdę dlatego też pewnie są na, pewnie te piny by mogły utrudnić wyczucie przeciśnięcia, <clears throat> dając fałszywe, fałszywy feedback. Dobra, zajrzyjmy sobie, co jest tutaj. Jak mówiłem, niestety nie za bardzo jak to, jak to tutaj ładnie wyjąć, ale już widzę, że się trochę myliłem. W sensie trochę, bo są hantelki. Poukładam sobie, one są w ogóle bardzo, bardzo małe. Króciutkie, taki patent. Są też takie dziwne trochę większe hantelki. Sprężynki są wszystkie jednakowe. Dosyć małe. O, czekajcie, nie chcę ich, nie lubię takiego, nie, nie lubię takiego bałaganu mi tutaj, o właśnie. Żeby się sprężynki jeszcze plątały. No dobra. Ale zwróćcie uwagę, po kolei wam pokazuję te piny. Hantelki, których myślałem, że nie ma, a są, ale są bardzo małe i nie są głęboko wcięte, czyli nie było takiego wskoczenia. To nie było wyraźne to miejsce, które tutaj, to, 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 to wycięcie no jest bardzo, bardzo, bardzo wąskie i nie jest zbyt głębokie i ciężko było, nie było, nie, ja nie czułem takiego, takiego wyraźnego skliknięcia. Czekajcie, może szybko spróbuję znaleźć jakąś hantelkę. O, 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 nie przewróć mi się. Tu jest hantelka. I to jest hantelka, jeżeli się nie mylę, może być nawet gardy Pro, zwróćcie uwagę, mówię o, o hantelkach myśląc, mówiąc myślę o czymś takim, czyli wciskamy, ona lekko wskakuje i później czujemy feedback, że chce wrócić to wszystko. To oczywiście jest pin zabezpieczający taka hantelka i ona ma na celu utrudnić pikowanie, ale da się tam coś powyczuwać bardziej. W tych, drugą mam taką samą, w tych wyczuć bardziej się, no pewnie się da, jak ktoś ma tam kunsztu dużo. Mi było ciężko wyczuć to tak pin po pinie, ja dlatego tak sobie, można powiedzieć, mm, czesałem te piny. Badałem je kolejno bez silnych wciśnięć. Tutaj bardzo ciekawy pin kolejny, przecież tak, kolejna taka hantelka dziwna. A mówiąc o bardzo ciekawym pinie, tu mamy kolejną, czyli mam cztery takie hantelki tego typu. Natomiast dwa pozostałe piny są inne i wyglądają tak jakby, trochę jakby tak hantelkę ktoś zaczął robić i przestał. Czyli tutaj z dwóch stron są takie głębsze nacięcia, ale bardzo wąskie. I cóż, ja już o tym mówiłem, już kolejny pin ten, że po pewnym czasie, jak się, jak się trochę się pikuje takie, takie konstrukcje z takimi wyraźnymi hantelkami, to na początku jest to oczywiście jakieś takie utrudnienie i zaskoczenie, że takie, takie, takie konstrukcje są, ale, ale przecież światło robię. Ale po jakimś czasie, po jakimś czasie jest bardzo łatwo wyczuć. I jak je bardzo łatwo wyczuć, to przynajmniej w, może, może w niektórych konstrukcjach, tak, w łatwo dostępnych i tak dalej, to później się można ich <laughs> nauczyć łatwo. Wyczuwać i, i, i je ustawiać. Oczywiście cały czas jest ryzyko, że, że coś tam źle wyczujemy albo że mm, przyciśniemy taką hantelkę, ale dużo łatwiej przycisnąć takie, takie piny. Bardzo łatwo. A przy silnym na, na trzymaniu napinacza to będzie nam się też, też zaczepiać i no. <laughs> Wchodzi ten, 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 ten pin, tak, w cylinder. My tutaj napinaczem pracujemy, czujemy opór, wciskamy mocniej, mocniej wytrychem i nagle przeskakuje i wchodzi za głęboko. Ta gada to na przykład z takim oto pinem, kipinem i on, i on się też przyciska za głęboko i zaczepia się gdzieś tutaj o te wycięcia, które nie są zbyt głębokie, więc też nie będziemy takiego tak czuli, jak właśnie taką hantelkę głęboką i długą. I wszystko nam się wydaje, że jest ok, a pikujemy no, coś, coś, co już nie jest do spikowania. Dobra, nie paplam. To jest oczywiście moje subiektywne odczucie, ponieważ <laughs> wiem, że na pewno są ludzie, którzy potrafią coś takiego wyczuć lepiej. Czy my ten pin Tutaj prawdopodobnie był. Czy on za coś odpowiada? Bo nie, na, na pewno go nie wciskałem. Czekajcie. Tylko sprawdzić, czy on się poruszy. On powinien się podnieść teraz, tak? Jak ja tutaj wcisnę, włożę klucz. Tak, on się podnosi. Ale tu nie ma żadnego... Myślałem, że to jest... Nie zauważyłem może pinu pasywnego. Aczkolwiek nie, to nie jest pin pasywny. Czy w tym korze gdzieś na górze... A, widzicie, musiałem mieć trochę szczęścia, bo tego nie, nie zauważyłem. Mm, to jest ciekawostka, <laughs> której nie wziąłem pod uwagę i w ogóle nawet nie wiedziałem, że to to jest w tym, w tym zamku. Tam jest jeszcze pin. Słuchajcie. Tak jest. Tutaj w tej budowie, o, w tym miejscu jest skitrany pin. Yy, musiałem dosyć nieświadomie. On jest bardzo, bardzo delikatny. O kurde, to takiej konstrukcji jeszcze nie widziałem. On jest bardzo delikatny, żebym go tu nie zgubił zaraz. Ale z nim też trzeba zagadać, ponieważ on, zobaczcie, trochę minus, <laughs> że zrobiłem to nieświadomie, ale to jest pikuś, bo raz w, jak poszukacie takie nieudane y, moje patroszenie, jalowski zamek, który miał slidery i chyba dziewięć czy dziewięć pinów. Ja kompletnie wiedziałem, że one tam mają drugi rząd, a spikowałem go. Tymczasem tutaj ten kolega, jak to włożę teraz, to, to on mi się powinno nawet zablokować. Chwila, chwila, chwila. No tak, zobaczcie, zamek jest zablokowany. Dlatego nie obrócę. Więc ja musiałem troszkę nieświadomie, dubiąc, dubiąc tutaj w tym, w tym, no teraz wcisnąłem i wy, wyciągnąłem go, dubiąc trochę w zamku. O, właśnie, <laughs> chyba, chyba wygrałem dzięki topornemu, yy, topornemu pikowi, że przypadkiem, dubiąc w zamku, wcisnąłem również tego pina. Yy, jak zwykle mi gdzieś kurde odskoczył. O szkoda. O, jest tutaj. Chyba wiem, jak to się stało. Dobra, już wiem, że paplam długo bardzo. Ja pikowałem to od tej strony. O tutaj. I siłą rzeczy prawdopodobnie jest to na tyle delikatne stworzonko, że to musiałem Wcisnąć, przycisnąć. Czy to możliwe? Znaczy, no, no, to tak musiało być, tak? Bo... O, dobra. Tak, on tutaj jest... Mm, w tak wciśniętej wystaje... To jest trochę taki jakby ala interaktywny element w tym kluczu. Aczkolwiek nie do końca interaktywny, ponieważ ten klucz jest zwykły. Dobra, nie przedłużam, bo i tak już ten materiał trwa i trwa. Ale ja czegoś takiego jeszcze tutaj w swojej historii nie widziałem. Tu jest ten pin. Tak jest. I chyba, i chyba mnie właśnie to, to mnie, że tak powiem, uratowało, że ja tym wytrychem dubałem mocno po tej ściance. <laughs> I musiałem go gdzieś tam przypadkiem po prostu ustawić. O, no tutaj pracuję. O, właśnie skoczył. Dobra, dobra, już koniec. Nie paplam. Fajna, fajna sprawa. Nie spodziewałem się tego pina i nawet go przez chwilę zbagatelizowałem, ponieważ uznałem go za jakiś pin pasywny. A tymczasem jest to jak najbardziej pin aktywny, który też musi być zostać ustawiony. No, tam go widać. No to miałem trochę szczęścia. Przyznaję, więcej szczęścia niż rozumu, ale udało się mm, spikować tą konstrukcję. Dobra, dzięki wielkie za materiał, o, o, za oglądanie mojego materiału. Trzymajcie się. O, ale długo, Boże. Dobra, cześć.